Hej, siemano ludzie, z tej strony Sebastianix, witam was serdecznie na moim kanale. Proszę Państwa, czas na ćwierćfinał do UEFA Euro 2024, który się oczywiście odbędzie w Niemczech. Portugalia zmierzy się z Francją. Jak się wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. Ten mecz odbędzie się 5 lipca o godzinie 21 na stadionie Volkspark Stadion, na stadionie w Hamburgu. No zobaczymy, proszę Państwa, kto wygra. No powiem Wam, że Francja pokonała Belgię tylko 1-0 po bramce Kolo Muani, a w Portugalii po rzutach karnych, proszę Państwa, 3-0 wygrali ze Słowenią. No i powiem Wam, jakby Ronaldo trafił tego karnego w dogrywce, jakby nie Jan Oblak, to by karnych już na pewno nie było. Ale słowo się stało, że bramkarz Portugalii jest w bardzo niezłej formie. No dobrze, zobaczymy, jak będzie, proszę Państwa, na żywo, jak się ten mecz pokaże. No bez przedłużania gramy, a ten mecz będzie komentować to spotkanie Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski, a transmisja będzie na kanale na TVP i TVP Sport, więc widzimy się po pierwszej połowie spotkania.
Już tylko 4 ekipy zostały w Euro 2024. Wszystko jest możliwe. Zobaczymy, kto przejdzie do wielkiego finału. Czas na półfinał Euro 24. To już półfinały rozgrywek Euro 2024. Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Kłaniamy się Państwu, jesteśmy na posterunku. Turniej zbliża się do końca, a emocje, presja, stawka wciąż rosną. Spodziewamy się wspaniałego spektaklu. Nie wiem jak Państwo, ale my nie możemy się doczekać pierwszego gwizdka. Reprezentacja Portugalii. Czy zdoła trafić? Tak, gol! Mamy otwarcie wyniku. Czyli nie będzie długotrwałych podchodów w tym półfinale. Teraz gra powinna się otworzyć.
Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę. No i nic dziwnego, że się nie myli z takiej odległości. Ciężko jest nie trafić.
A więc gramy. Francuzi przegrywają po tym golu. Jak odpowiedzą? Francja ma piłkę, sędzia nie gwizdże. Zagranie do Griezmanna, ale może teraz będzie szansa. I gol! Błyskawiczna odpowiedź. Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia.
Teraz widać, jak potężny to był strzał. Udało się włożyć w niego całą siłę. Piłka niczym pocisk wbiła się w siatkę. Co za gol!
Portugalia traci piłkę na rzecz rywali. Theo Hernandez. Zagranie na dobieg, popatrzmy. Griezmann, piłka w siatce! Prowadzą! Teraz zespół przeciwny musi odpowiedzieć. Choć do końca tego półfinału zostało jeszcze dużo czasu.
Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną. Z takiej odległości strzelec ma zawsze ułatwione zadanie, ale tym większy byłby wstyd, gdyby nie trafił.
Mamy teraz wynik 2-1. Cristiano Ronaldo. Francuzi idą skrzydłem, jest tam przestrzeń. Dobra interwencja obrońcy. Gdyby to dośrodkowanie doszło, mogłoby być groźnie. No i błyskawicznie kolejny raz trafiają do siatki. Drużyna przeciwna wydaje się rozbita.
Tak to właśnie powinno wyglądać. Wycofanie i strzał. Popatrzmy na tę akcję ponownie. A z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
Na tablicy wyników 3-1. Leão. Piłka do Nuno Mendesa. João Palhinha. Odbiór jak z podręcznika, brawo. Wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć zagrożenie. I Aurelien Tchouaméni. O, teraz świetne zachowanie w defensywie. Akcja zastopowana.
Mogło być groźnie, ale udało się wybić. Korzyść na rzecz Portugalii. Cristiano Ronaldo. Udane wejście, akcja przerwana. Theo Hernandez. Aurelien Tchouaméni. Utrzymuje się przy piłce, przy wierności rywali. I teraz ta centra pada łupem ekipy przeciwnej. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans.
Proszę Państwa, koniec pierwszej połowy spotkania. No na razie Francja prowadzi 3-1. Widać, że się wkurzyli na grę. No bo jak wiecie, przegrywali Francuzi 1-0. No ale szybko tutaj Mbappe wyrównał. No i później Griezmann dobił swego, na razie dwie bramki. Zobaczymy, jak druga połowa się przeniesie. No dobrze, moi drodzy, to widzimy się po meczu tego spotkania. Zobaczymy, jak w drugiej połowie się ten mecz pokaże.
Kolejna odsłona spotkania właśnie się rozpoczęła. Portugalczycy muszą się otrząsnąć po tej fatalnej pierwszej połowie i wrócić do gry. Sędzia stosuje korzyść. Francuzi kontynuują akcję. Rozwija się akcja. Bramka już blisko. Ciekawe, jak rozwiążą ten atak. Camavinga przy piłce. Piłka do Griezmanna. Camavinga przy piłce. Eduardo Camavinga. W polu karnym jest Antoine Griezmann. Nie pozwalają, by dośrodkowanie doszło. Wybicie piłki. Ciąg na bramkę. Będzie teraz chyba groźnie. A teraz wycofuje piłkę w polu karnym. Doskonale utrzymuje piłkę w boisku. Znakomicie teraz przejmuje piłkę. Po tej interwencji piłka nadal w grze. Tak, wyglądało to całkiem, całkiem, ale nic z tego.
Vitinha. Rafael Leão z piłką. Pepe. Sędzia nie gwizdże faulu, bo Portugalczycy nadal przy piłce. Ronaldo. João Cancelo. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Zostało 20 minut do końca tego meczu. Teraz przed szansą. Gol! Ależ piękne nożyce! No, czapki z głów. Tak strzelać, to trzeba umieć.
No, rzadko mamy okazję oglądać taki popis umiejętności. O takiej bramce nożycami marzy chyba każdy.
I znowu gramy. Francja urządza sobie dzisiaj tutaj naprawdę niezłe strzelanie. Leão. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Dembele. Rabiot ma piłkę. Podanie do Koundé. A teraz? Jest kolejna bramka! Powiększają przewagę do 4 goli.
Na powtórce zobaczymy jeszcze raz to piękne rozegranie na jeden kontakt. Niby prosta sytuacja, ale wykończyć też trzeba umieć. Tym razem udaje się to bez problemu i mamy skuteczne wykończenie piekielnym strzałem, po którym nie ma czego zbierać.
Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić. Bernardo Silva. Piłka wędruje do Palini. João Cancelo. 5 minut do końca regulaminowego czasu gry. Jest faul. Portugalia będzie wykonywać rzut wolny. I mamy korektę składu w drużynie Portugalii. Ale gra musi zostać przerwana. Offside.
Zobaczmy, czy mają jeszcze jakieś siły na te dwie dodatkowe doliczone minuty. A zatem strzela. Dobrze, zablokowany strzał. Dobra interwencja bramkarza, wyciągnął to ładnie. A z rogu boiska Bernardo Silva. Słychać gwizdek kończący ten półfinał. Francja wygrywa. Przed nimi już tylko jeden krok, by sięgnąć po Puchar Euro 2024.
Dominacja w tym meczu była widoczna w zasadzie od początku do końca i chyba każdy przyzna po ostatnim gwizdku, że ten półfinał jednoznacznie wskazał nam lepszą drużynę. Końcowy wynik nie daje nam żadnych złudzeń.
Proszę Państwa, koniec meczu tego spotkania. No ależ pogrom dla Portugalii. No 5-1, aż Francja pokonała Portugalię. No zobaczymy, czy serio taki wynik się sprawdzi. No chyba nie. No ale piłka z okrągła, bramki są dwie, ale no powiem wam, że Portugalia no w takiej formie dobrej nie jest, no bo w sumie w karnych no to w sumie byli dobrzy, no ale ze Słowenią, no i teraz jak zagrałem z Francją, no może być taki pogrom, no ale zobaczymy, jak się spisze na żywo. No i takim wynikiem Francja awansuje do półfinału UEFA Euro 2024. Dobrze, to było na tyle w tym odcinku. Ja zapraszam moje oczywiście kolejne odcinki. Trzymajcie się, no i do zobaczenia i cześć.